Czy wiesz, jak wiele bakterii i wirusów znajduje się na zabawkach naszych dzieci? Wyniki badań profesora Andersa Hakansona z Uniwersytetu w Buffalo wykazują, że na zabawkach bytują dwa pospolite gatunki bakterii, Streptococcus, i utrzymują się one tam dłużej, niż do tej pory sądzono. Bakterie te są główną przyczyną infekcji ucha u dzieci oraz zachorowań z powodu zakażeń układu oddechowego, także u dorosłych. Mogą one powodować zapalenie płuc, a nawet sepsę. Nawet UKIK mówi o tym, by producenci projektowali w taki sposób zabawki, by ich czyszczenie było możliwe. Nie mówię tego, by nastraszyć, ale po to, by podejść zdroworozsądkowo do higieny zabawek naszych dzieci. Na przykład myjąc je odpowiednio często mydłem gospodarczym, które jest bezpieczne. Możemy nim nie tylko umyć nasze ubrania, ale też naczynia, więc zabawki tym bardziej. Nawet te, które wydają się być delikatne, na przykład drewniane czy z rysunkami. Regularne czyszczenie zabawek okazuje się niezbędną procedurą, ale na szczęście nie jest to kłopotliwe, a nasze dzieci mogą szybko wrócić do zabawy nimi.